Pięć i pół minuty po godzinie ósmej.
Radio Kaszëbë.
W Gdańsku słychać nas na dziewięćdziesiąt dwa i trzy oraz sto sześć i jeden F M. Słuchaj nas również online na radio kaszebe kropka p l.
Do końca listopada, czyli jeszcze tylko przez trzy dni, można składać wnioski w konkursie na zadania z ochrony przyrody województwa pomorskiego. Konkurs organizuje Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Gdańsku. Do rozdysponowania są dwa miliony złotych. Warto zatem skorzystać. O ochronie przyrody, ale nie tylko. O niej rozmawiać będziemy z Teresą Jakubowską, zastępcą prezesa Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Gdańsku. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry, dzień dobry. E, Pani prezes, bo dzisiaj tak ze słuchaczami, zawsze pytamy o to naszych gości, proszę się nie, nie, nie denerwować, na spokojnie, do rozmowy wrócimy jak najbardziej do tych głównych naszych tematów.
Dziś w kalendarzu świąt nietypowych
Tak. Mhm. Mamy taki dzień taki specjalny.
Dzień pocałunku.
Dzień pocałunku.
O, ciekawy.
Mhm. A, no, wiedziałem!
<laughs>
Pani prezes, kogo byśmy cmoknęli? Pocałowali?
O, to trudne pytanie, bo myślę, że tych osób bym znalazła trochę więcej niż jedną osobę.
No.
Na pewno cmoknęłabym... Aj, to jest trudne pytanie.
Kogo to, kogo wymienić, nie?
Tak, kogo wymienić z tej całej, żeby się,
Żeby ta druga osoba się nie obraziła, że nie jest pierwszą.
Kogo pierwszego, dokładnie.
żeby się nie obraziła.
Ale kolejność nie ma znaczenia.
Kolejność nie ma znaczenia. No na pewno cmoknęłabym z przyjemnością dziecko przyjaciółki. Na pewno cmoknęłabym, bo zawsze to robię, jak tylko mam możliwość. Zresztą nawzajem cmoka mnie syn, a ja syna, bo zawsze to daje taką dobrą energię.
Więź rodzinna, więź rodzinna, jak najbardziej.
Ta, tak, tak, bardzo jest dla mnie ważna.
Mhm.
Także przy powitaniu kogoś, kogo dawno nie widziałam, na przykład serdecznej koleżanki, koleżankę też zawsze cmoknę, <laughs> więc myślę, jak, jak przyjdzie i byśmy się spotkały, to nie mam problemu.
Sporo tych osób.
Czyli tak tradycyjnie, po polsku, na misia, mua, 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 trzy razy.
Zawsze się w ten sposób witamy. Tak, <laughs> tak. <laughs> Tak jest. Tak, najczęściej tak,
Na trzy razy. <laughs>
<laughs> Na trzy razy.
bo to tak z automatu wychodzi.
Dokładnie.
Pani prezes, dlaczego trzeba chronić przyrodę? Dlaczego Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki w Gdańsku od lat e, takie konkursy ogłasza?
Rzeczywiście, ogłaszamy takie konkursy od bardzo wielu lat. Fundusz, tak tylko przypomnę, w tym roku obchodził swoje trzydziestolecie. I wprawdzie ja początków nie pamiętam, bo nie było mnie wtedy w funduszu, ale, ale, ale od wielu lat, jak znam fundusz, a sama w funduszu jestem ponad sześć lat, a wcześniej wiem, bo też miałam kontakt z funduszem, te konkursy były organizowane. To jest taki, to jest taki element wspomożenia, jeżeli chodzi o ochronę przyrody.
To jest coś, co jak gdyby dodatkowo daje możliwość, żeby ta przyroda w naszym województwie, bo akurat fundusz w tym obszarze funkcjonuje, mogła, jak, mogła się i odrodzić w takich miejscach, gdzie jest zagrożenie, że zostaną utracone najbardziej takie dobre i właściwe gatunki dla naszego otoczenia, a jednocześnie możemy wpłynąć na zrównoważony ekosystem w naszym województwie. W województwie mamy siedem parków krajobrazowych, mamy także Park Narodowy. Poza tym mamy bardzo dużo różnych parków, które są w obszarach gminnych, gdzie zwłaszcza na przestrzeni ostatnich lat naprawdę ja sporo jeżdżę i widzę różnice, jak one w tej chwili pięknie wyglądają, jak są zadbane, jak są wypielęgnowane rośliny, ale jednocześnie też przygotowane są alejki, czyli ścieżki, po których mogą mieszkańcy chodzić i podziwiać naszą rodzimą przyrodę.
Pani prezes, jest pięknie, ale może być jeszcze piękniej. Do, do rozdysponowania dwa miliony złotych. Kto może wziąć udział we wspomnianym wcześniej konkursie? Trzy dni zostały.
Zostały trzy dni. We wspomnianym konkursie mogą wziąć udział jednostki pozarządowe, mogą wziąć udział jednostki samorządu terytorialnego i, i ich instytucje, które im podlegają, lasy państwowe i ich także instytucje, czyli nadleśnictwa, mogą wziąć udział właśnie parki narodowe, mogą wziąć udział także Regionalna Dyrekcja Ochrony Przyrody, czy, czy inne instytucje, które w tym obszarze i współpracują z jednostkami samorządu, ale jednocześnie też same realizują tego typu zadania.
A to te konkursy cieszą się takim dużym zainteresowaniem. Przypomnę, pani wspomniała, Kasia przed chwilą wspomniała, dwa miliony złotych. No i tak naprawdę na co te dwa miliony złotych mogą być spożytkowane? Do, do, uzyskać dofinansowanie na konkretne działania. Jakie mogą te jednostki, o których pani wspomniała przed chwilą?
To są działania, które dotyczą na przykład uporządkowania terenów, jeżeli mówimy o parki krajobrazowe, też jak gdyby wytyczenia ścieżek, ale także ochrony gatunków, które są zagrożone i praktycznie jest już ich bardzo mało. To także są zadania, które pozwalają zniwelować gatunki obce, czyli tak zwane inwazyjne, bo na tym nam bardzo zależy. Między innymi też sporo środków w poprzednich latach zostały przekazane na barszcz Sosnowskiego, na likwidację barszczu. Jest to bardzo niewskazana roślina i bardzo, można powiedzieć, niebezpieczna zarówno dla ludzi, jak i dla otoczenia, z którą bardzo trudno w tej chwili, no można powiem kolokwialnie, się walczy, ale trzeba walczyć, ponieważ ona rzeczywiście zagraża wszystkim innym pożytecznym roślinom. To jest tak, że te pieniążki są przeznaczane właśnie na rewitalizację parków, na rewitalizację ogrodów botanicznych na przykład, na odnowę gatunków roślin, na nasadzenia drzew miododajnych, drzew owocowych. Także bardzo promujemy i, i cieszymy się, jak mamy wnioski, gdzie są, gdzie beneficjent chce odtworzyć stare nasze gatunki, na przykład drzew owocowych.
D- zainteresowanie spore?
Zainteresowanie jest bardzo duże. Zawsze co roku przynajmniej kilkadziesiąt beneficjentów zostaje, dostają środki na to, żeby zrealizować te swoje zadania, które złożą do nas do finansowania. Zasada jest taka, że składane są wnioski, które są na naszej stronie internetowej. Tam opisuje się charakterystykę tego przedsięwzięcia i na podstawie jak gdyby tej charakterystyki komisja konkursowa, która zostaje utworzona, ocenia te wnioski. Na wniosek maksymalnie możemy przeznaczyć sto tysięcy złotych, więc biorąc pod uwagę kwotę i maksymalne sto tysięcy, to wychodzi na to, że bez problemu dwadzieścia takich beneficjentów możemy obdarować, a, a mówię, a bywa różnie, bo sami beneficjenci wiedzą na przykład, że wystarczy im mniejsza kwota jak sto tysięcy, więc teraz to się przekłada na większą ilość beneficjentów.
Zostały trzy dni, czyli taki wniosek jeszcze można składać, można to zrobić online.
Można to zrobić online, można to do nas przynieść do funduszu w wersji papierowej. Zarówno jedna, jak i druga forma jest właściwa.
To skoro mówimy o, o konkursach, gdzie do, do rozdysponowania są dwa miliony złotych, w konkursie na zadania ochrony przyrody, to ja bym chciał zapytać o bio, biogazownię, bo to też chyba taki temat wart podkreślenia. Pani prezes, czy biogazownie to także ochrona przyrody?
Jak najbardziej. Biogazownia jest to najbardziej stabilne, odnawialne źródło energii. Osobiście jestem bardzo wielkim zwolennikiem czy zwolenniczką, biorąc pod uwagę płeć, właśnie tego typu odnawialnego źródła energii. W biogazowni Utylizuje się odpady z pochodzenia roślinnego, bo mówimy głównie o biogazowni rolniczo-utylizacyjnych i z tych odpadów, które tak normalnie czasami jest problem, żeby zagospodarować, możemy uzyskać biogaz, z którego możemy uzysk- wyprodukować albo energię elektryczną, albo energię cieplną, ale także możemy sprężyć biogaz i wykorzystywać go do transportu, czy nawet po oczyszczeniu możemy go wtłaczać do sieci gazowej. Takie, takie kierunki wykorzystania biogazu w świecie już od wielu lat funkcjonują. Wiemy doskonale, że w Szwecji na przykład nawet komunikacja i autobusowa, ale także samochody jeżdżą na biogaz. To już od wielu lat i sobie bardzo chwalą.
Zostawmy Szwecję, przenieśmy się do Wicka, bo tam zakończyła się budowa właśnie biogazowni. To było dofinansowane ze środków?
To było dofinansowanie z R P O. Inwestor dostał środki około dziesięć milionów, ale także z naszych środków myśmy uzupełnili tak zwany wkład własny. Gdybyśmy nie przekazali tych środków w formie pożyczki, to niestety nie można byłoby tej inwestycji zrealizować. To jest bardzo nowoczesna biogazownia. Ona oparta jest o substraty kiszonki z kukurydzy, ale głównie z traw, bo takie było założenie i taka technologia tam występuje. I w dobie problemu z wykorzystaniem traw nawet w miastach, po koszeniach rzeczywiście, bo na dzień dzisiejszy przekazuje się to na składowiska, jest to pewnego rodzaju no, takie marnowanie potencjału, z którego można wyprodukować biogaz, a docelowo różnego rodzaju energię elektryczną, cieplną.
Czyli wnioskując z pani wypowiedzi, że te, te biogazownie no jakby nie było, zyskują na znaczeniu i mają wiele zalet.
Mają bardzo dużo zalet, bo tak jak powiedziałam, one niepotrzebnie zdobyły troszeczkę złą popularność, ale to wynikało z, można powiedzieć, z takich biogazowni, które zbudowano nie do końca dobrze przemyślane, nie do końca we właściwym miejscu i nie do końca odpowiedniej wielkości. Podstawą, żeby biogazownia służyła wszystkim, a jednocześnie nie była przyczynką do problemów, jeżeli chodzi o środowisko takie zapachowe, jest to, żeby dopasować wielkość biogazowni do rzeczywiście potencjału, jakim się dysponuje, jeżeli mówimy o substracie.
Czy takich biogazowni więcej jeszcze powstanie na naszym terenie?
Tak, programy, które są w tej chwili też realizowane, jest taki program, który Ministerstwo Rolnictwa uruchomiło dla wsi. Tam też jest w założeniach dofinansowanie do biogazowni rolniczych i z tego co wiem, ten program prowadzi akurat Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska. Zainteresowanie jest całkiem spore.
To ja już tak na zakończenie dodam, wyszukaliśmy, że dzięki inwestycji w Wicku emisja dwutlenku węgla zmniejszyła się o ponad sześć tysięcy ton rocznie, więc jest się z czego cieszyć.
To się zgadza, tym bardziej, że też oprócz korzyści, które, które przynoszą inwestorowi, to jednocześnie korzyść także ma gmina Wicko, dlatego że część ciepła odprowadzana jest właśnie do budynków w gminie Wicko.
Zatem ostatnie trzy dni na składanie wniosków do konkursu na zadania z ochrony przyrody województwa pomorskiego. Dwa miliony do rozdysponowania. A namówiła o tym nam Teresa Jakubowska, zastępca prezesa Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Gdańsku. Bardzo dziękujemy za spotkanie.
Dziękuję również.
Radio Kaszëbë. Jesme dlôwaj.